Witam serdecznie na WG Warmia. Dzisiaj organizujemy czwarty lot konkursowy, półfinał z miejscowości Ukmergė na Litwie. Kilometraż 330. Pokażę okolice, słońce. Tutaj mają iść w tym kierunku. Rano była mocna mgła. Czekałem długo i namiętnie, ale taki nasz jest sport. Zbliża się godzina <clears throat> 8:45 na nasz czas. Tutaj jest 9:45. Przeczytam plomby. 20, 16, 803. Zerwiemy. O, sorry, tam było 22. 22, 16, 604. Poprzednio też 12, 16, 803. Serce mocno bije, startujemy. A jakieś tutaj trzy miejscowe nadleciały akurat, ale one nie to tempo mają. No na razie odchodzą jakby w kierunku ze słońcem. No, myślę, że ruszyły. Jeszcze zawijają rogala. Odeszły. Dobry lot, pozdrawiam.